Halo, halo, dzień dobry, witam Was serdecznie. We wtorek mamy 8 dzień kwietnia i zapraszam Cię na poranny rozruch, który Cię obudzi, pobudzi, dobudzi, wybudzi i rozbudzi. Zapraszam Cię tutaj na taki poranny rozruch codziennie, od poniedziałku do niedzieli, od 4:30 czeka na Ciebie poranny rozruch. A zaczynamy od marszu. Przed chwilą wstałaś prawdopodobnie, a być może już troszeczkę dłużej jesteś na nogach, być może już śniadanko zrobione i tak dalej, i tak dalej, więc maszeruj w miejscu z wysoko uniesioną głową, klatka piersiowa do przodu, uśmiech, radość i energia pojawią się za chwilę na Twojej twarzy, a jestem przekonany, że wszystkie zadania, które masz przed sobą dzisiaj, zrealizujesz perfekcyjnie. Jedziemy biegiem luźnym, takim z radością do tyłu. Hop, hop, hop. Tak jest. Super. I do tyłu, i za siebie. Tak jest. Jeszcze chwilkę. Super i ok. Stań troszeczkę szerzej, stań troszeczkę szerzej. Zejdź do dołu. Wyprostuj się i daj ręce do zewnątrz. Do dołu, wyprostuj się, napnij pośladek i ręce do zewnątrz. Hop. W ten sposób 10 powtórzeń. Do dołu, wychodzę w górę i do zewnątrz. Nie pchaj klatki piersiowej tutaj, odwodząc ręce do zewnątrz, do przodu. Świetnie. Napnij pośladek i super. Gdy się prostujesz, napinasz pośladek. Jeszcze 3 sztuki. Raz, dwa i uwaga, i 3. Świetnie, super. Spięcia na palce. Musimy zrobić spięcia na palce, bo za chwilę będziecie stać na jednej nodze i różnego rodzaju ćwiczenia będą z równowagą. Tak więc hop, hop, spięcie na palce, rozruszajmy troszeczkę staw skokowy, łydkę, pięknie. Jeszcze 2-3 powtórzenia, hop, hop i hop. Super, dobra, ja mam hantle, Ty możesz wziąć butelkę, Ty możesz wziąć poduszkę, buta, klapka i tak dalej, nie? Ćwiczenie numer 1. Stoisz z napiętym pośladkiem, brzuszkiem i dookoła tułowia krążysz tą butelką, hantlą, czy też butem, poduszką, książką. Tutaj naprawdę przedmiot, nie chcę mówić bez różnicy, bo wiadomo, że lepiej mieć hantle, ale to jest poranny rozruch i nie musisz być przygotowana w tym momencie na posiadanie hantli przy sobie, nie? I w drugą stronę. Hop, 10 razy. Napnij mocno pośladek z całej siły. Tak, wyobraź sobie, że masz 500 zł między pośladkami i nie chcesz, żeby wypadło. Super.
I mam 10. Świetnie. Staję na prawej nodze, lewa noga z przodu i 5 razy krążę dookoła tułowia, bioder w prawo. Tak, mam 5 i teraz krążę w lewo. Nie zmieniam nogi. Ta sama noga. Napnij mocno górę ciała. Świetnie. Hop. I super. Druga strona. Lewa noga, prawa w powietrzu. Najpierw krążę sobie w prawo. Tutaj nie ma różnicy, od którego kierunku ruchu zaczniesz. Tak jest. Mam 5 i krążę w drugą stronę. Hop, napnij mocno brzusio, skoncentruj się na jednym punkcie. Świetnie. Staw skokowy też tutaj pracuje. Pięknie. I super. Ok, uwaga. Hantla na chwileczkę na ziemię, czy tam butelka. I 15 skoków, żeby trochę się pobudzić. Przecież tu po to też jesteśmy. Hop, hop, hop. Łatwiejsza wersja. Chodzisz do boku. I zapraszam Cię, bądź regularna, bądź tu codziennie, albo ustal sobie, że będziesz tutaj 5 razy w tygodniu o poranku. To łącznie 50 minut, więc prawie już godzinka aktywności tygodniowo. A to już naprawdę fajny wynik. Do tego dołożysz jeden trening, dwa, może jakieś spacery i naprawdę będzie super. Hop! Od takich prostych, przyjemnych, porannych rozruchów często rozpoczynają się Wasze metamorfozy. Naprawdę. Hop, mam wiele takich przykładów, gdzie później dziewczyny trenują razem ze mną w mojej grupie treningowej. Druga strona FitCamp online dla kobiet i tam robią piękne metamorfozy, a ich przygoda zaczęła się właśnie od takich porannych rozruchów. 2-3 tygodnie takich rozruchów. Później jest za mało aktywności, bo wydaje nam się, znaczy nie wydaje się, tylko chcemy tej aktywności więcej. Zapisujemy się do FitCamp online i robimy piękną metamorfozę. Uwaga! Przechodzimy na prawe kolano, lewa noga z przodu, hantla w prawej ręce lub butelka, albo książka, albo poduszka, plecy wyprostowane i 8 razy w górę. Raz, dwa, trzy, cztery, 5 w górę, wydech, 6, 7 i 8. Świetnie. Uwaga, druga strona i to samo. Hop. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7 i 8. Świetnie. Odkładamy na chwilkę hantle i teraz zobaczcie, skaczesz szerzej i dotykasz podłogi. Hop i hop. Łatwiejsza wersja. Odchodzisz i dochodzisz. Ty decydujesz, którą wersję wybierasz. Jeszcze 10. W górę wydech. W dół wdech. W górę wydech. Świetnie. Hop. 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 Jeszcze 4. Raz. 2. 3. I mamy 4. Świetnie. Trzeba położyć się na pleckach. I uwaga. Leżąc na plecach, lewa noga zgięta, a ręce wzdłuż ciała, a prawa noga wyprostowana. Idzie góra, dół. Hop. Hop. 10 razy. Super. Mocno wyprostuj tę nogę, tak żebyś poczuła, że tył uda się rozciąga, nie? Świetnie. Powoli w dół. I mam 10. Druga strona. Uwaga. Lewa noga teraz idzie do góry. Hop. Raz. I dwa. Trzy. Powolutku, nie spiesz się. 4. Tak jest, pilnuj, aby noga w kolanie była wyprostowana. Super. Staraj się wklejać odcinek lędźwiowy kręgosłupa w podłogę. Dla kogo takie ćwiczenia? Dla każdej osoby. Dla każdego, kto chce po prostu dobrze rano się czuć. Uwaga, teraz prawą nogę przełożyłem na lewą i wypycham za udo. Nie za kolano, tylko za udo. Nogę do przodu. Tutaj wypchnij nogę do przodu. Poczuj, jak rozciąga się pośladek. Super, jeszcze chwilkę. I okej, druga strona. Dużo w ciągu dnia siedzisz, dużo w ciągu dnia gdzieś tam pracuje się w pozycji siedzącej, czy za kierownicą, czy przy biurku, siedząc na krześle, czy w fotelu też się odpoczywa, tak? Więc warto porozciągać pośladki. I trzymaj drugą nóżkę, wypychaj sobie do przodu. Szukaj takiej pozycji, delikatnie zrotuj się w lewo, w prawo. Poczuj taką, ułóż taką pozycję, gdzie będziesz czuła, że pośladek się pięknie rozciąga. I super. Stopy na szerokość bioderek i 10 razy unosisz biodra w górę. Hop. Raz. Dwa. Napnij mocno pośladek w górze. Zrób wydech. 3.
4, 5. Pamiętaj, żeby ruch robić pośladkiem, a nie plecami, ani żebrami ciągnąć do góry. 8, 9 i ostatni raz. I uwaga, 10. Pięknie. Martwy robak, ręce w górze, nogi w górze i trzymamy pozycję martwego robaka. Pamiętaj o tym, aby odcinek lędźwiowy kręgosłupa przylegał do podłogi. Łatwiejsza wersja z głową na podłodze, ale mocno staramy się wkleić kręgosłup w podłogę, nie? I tutaj to samo, tylko barki, łopatki unosimy w górę. Jeszcze 10 sekund. I stop. I pięknie. I fantastycznie. Uwaga, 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 przechodzimy do biegu bokserskiego, bo zostało nam 20 sekund, więc pobudzamy się, jak zawsze. Na koniec, z uśmiechem, z radością i z energią, tak jest. I skaczemy chwileczkę, prawo, lewo, hop, hop, hop. Taki mini taniec radości na zakończenie razem z trenerem tutaj. Hop, taki skoczny taniec radości, zobaczcie. Hop, krótka, krótka, długa, hop, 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 hop. I dziękuję serdecznie. Uśmiech, radość i energia niech towarzyszą Wam w ten wtorek, bez względu na pogodę, bez względu na zadania, które macie do wykonania, bo jestem przekonany, że po takim energetycznym porannym rozruchu wszystko będzie dzisiaj cudownie. Do zobaczenia jutro na porannym rozruchu. Trzymajcie się. Pa!